Osoby z niskim poczuciem własnej wartości często przyciągają się nawzajem, choć zazwyczaj dzieje się to nieświadomie. Nie dlatego, że pragną cierpienia, lecz dlatego, że rozpoznają w sobie znajome cienie i ukryte emocje. W ich wnętrzu odzywa się podświadomy głos. Znam to uczucie. Jesteś mi bliski. To rozpoznanie tworzy złudzenie bratniej duszy, która w rzeczywistości może być jedynie lustrem naszych najgłębszych ran. Najtrudniejsze i najbardziej wyniszczające są relacje między dwiema osobami o bardzo niskiej samoocenie. To jak spotkanie dwóch studni bez dna, żadna nie ma źródła, z którego można by zaczerpnąć. Z dwóch przepaści nie powstanie góra. Potrzebna jest choć jedna istota, która nosi w sobie iskierkę stabilności, by być opoką, gdy druga tonie. W relacjach łączą nas nie słowa, lecz częstotliwości emocji i przekonań. Przyciągamy nie to, czego świadomie pragniemy, ale to, co naprawdę nosimy w sobie. Dopiero rozwijając samoświadomość i poczucie własnej wartości, zaczynamy zmieniać tę wewnętrzną częstotliwość, a wraz z nią ludzi, których spotykamy. Dlatego zanim naprawdę pokochamy, trzeba odbudować siebie za pomocą prawdy, odwagi i czułości. Bo tylko stabilna dusza potrafi kochać i być kochana bez lęku, bez gier i bez iluzji. Polub, skomentuj, prześlij dalej.